Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale ScratchSPWZ. I dzisiaj zajmiemy się takim materiałem dla klasy czwartej pod tytułem Małpie figle o sterowaniu postacią. Słuchajcie, jeśli chodzi o grę o tym tytule, czyli Małpie figle, to na moim kanale jakiś czas temu pojawiło się aż pięć odcinków tak zatytułowanych. No i to była gra Małpie figle, tyle tylko, że w wersji dla klasy szóstej, tak? Klasy szóstej, która realizowała jeszcze starą podstawę programową, no i zajmowała się tym w klasie szóstej właśnie. No i tam ta gra była zdecydowanie bardziej rozbudowana. Natomiast ta, o której mamy mówić w klasie czwartej, jest prostsza, więc dlatego postanowiłem ten materiał zrobić jeszcze raz w takiej właśnie wersji dla klasy czwartej. Dobra, no to słuchajcie, zaczynamy. Zaczniemy sobie oczywiście od odpalenia Scratcha. Tak, czyli ja już tego chyba gdzieś mam odpalonego. Dobra, przechodzę sobie do moje rzeczy. Tworzę sobie nowy projekt i ten nowy projekt nazwę sobie oczywiście Małpie figle, z tym, że może Małpie figle klasa czwarta nazwę. Małpie figle klasa czwarta. No wy nazwiecie sobie, jak wam będzie tam pasować. Dobra, czyli projekt już utworzony. Słuchajcie, w projekcie nie będziemy potrzebowali kota, tak? Czyli możemy naszą postać kota wziąć i usunąć, więc ją usunę w tej chwili. Nie mam w tej chwili żadnej postaci, natomiast będę potrzebował postać małpki, więc ją sobie teraz dodam. Wybierz duszka, no i tutaj sobie monkey, monkey. Mam taką małpkę. O, jak widzicie, całkiem fajna, nada się, będzie. Czyli małpa. Od razu widzę, że jest zdecydowanie za duża, więc tutaj, gdzie jest rozmiar, mogę ten rozmiar zmienić. sto procent to jest właśnie taki wygląd, jak widzimy teraz. No i możemy to sobie, słuchajcie, zmienić, no nie wiem, powiedzmy pięćdziesiąt. O, myślę, że będzie, nasza małpka będzie w porządku. Dobra, teraz potrzebujemy też tło dla sceny, ponieważ mamy zbierać banany, więc słuchajcie, weźmiemy sobie na zewnątrz jakieś tło, takie co by co las przypominało może. O, może to będzie nie, nie najgorsze. Dobra. Moją małpę ustawię gdzieś tu na środku i tu, żeby była na ziemi, a nie latała mi w powietrzu. Za chwilę jeszcze będziemy jakby jej ustawieniem sterować. Dobra. Potrzebujemy jeszcze palmy, na których będą te nasze banany rosły. Czy no palmy, no, drzewa bananowe, ale tutaj nie wiem, co, co mamy dostępne. Czekajcie, popatrzmy się. Zwierzęta, fikcja, taniec, sport, muzyka, jedzenie, moda, litery. Jakieś tree na pewno, jakieś drzewa. O, Czekajcie, o, tree, takie, takie. Wcześniej były jeszcze jakieś inne, z których korzystałem, tak bardziej się nadawały. Czekajcie, zrobimy szybki przegląd. Oczywiście moglibyśmy sobie takie drzewo bananowe na, namalować, ale kurczę, no nie ma chyba tego, co było przedtem. Coś tu pozmieniano. No dobra, to użyję to, co jest. Niech będzie to. Dobra. No i mam takie drzewo, no nie nadaje się na banany za bardzo, no ale dobra, niech będzie. Postawię go sobie tutaj. Nazwę go sobie lewe, lewe, bo będę miał lewe, środkowe i prawe. I zduplikuję go sobie jeszcze dwa razy. Duplikuj. Nazwę tu sobie cyk środkowe i nazwę sobie duplikuj. I jeszcze po prawej stronie prawe. Moglibyśmy je tutaj dokładnie rozmieścić, to znaczy, żeby były one symetrycznie rozmieszczone. To jest pokazane właśnie w tym filmie dla klasy szóstej, ale powiedzmy, że ponieważ to jest taki materiał z tych prostszych, to na razie sobie to darujemy. Dobra, teraz słuchajcie, jak widzicie, no stała się taka rzecz dość ciekawa, mianowicie moja małpa, którą dodałem pierwszą, jest za drzewami. Ja chciałbym, żeby ona była raczej na froncie niż za drzewami, więc zaczniemy sobie od programowania małpki i mamy monkey i do tego monkey zaczniemy sobie od początku, czyli kiedy kliknięto zielona flaga i gdzieś chyba w ruch, w ruch, czy nie w ruch, czekajcie. Hmm, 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 czy w wygląd? Przesuń na wierzch. O, właśnie, jest taki, taki klocek, który się nazywa przesuń na wierzch, czyli jakby będzie nad wszystkimi innymi postaciami, czyli jeżeli się one właśnie tak się stanie jak teraz, że się nakładają na siebie, to ona będzie pierwsza, tak? I teraz jak kliknę zielona flaga, to jak widzicie, małpka jest już przed, e, przed drzewami. Tutaj jeśli chodzi o drzewa, no to jednak e, chciałbym trochę poprawić, e, poprawić to rozłożenie tych drzew, więc przejdę sobie do kiedy kliknięto zielona flaga i tutaj mam ustawienia. O współrzędnych ekranu będziemy jeszcze kiedyś mówić, natomiast warto tutaj zwrócić uwagę na to, że tutaj właśnie mamy współrzędną X i współrzędną Y i chciałbym, żeby we wszystkich moich drzewach ta współrzędna Y, Y to jest góra-dół, była właśnie taka sama. Skoro tutaj mamy minus siedemdziesiąt siedem, to tak ją tutaj ustawimy. Ustaw, ustaw Y na minus siedemdziesiąt siedem. Dobra. I ten skrypt, tak, czyli jeżeli drzewo bym gdzieś teraz przesunął, to teraz po kliknięciu ten, e, ustawię Y na minus siedemdziesiąt siedem, ale słuchajcie, ale chciałbym jeszcze, żeby też X było, no właśnie, jakby ktoś złapał drzewo i przesunął, dobra, to jednak musimy tutaj X też, e, X też wykorzystać, więc e, nie ten klocek weźmiemy, tylko idź do X Y. O, idź do X Y to będzie pozycja moja, mojego drzewa. No i może zróbmy sobie tą, żeby to jednak było równo, czyli tutaj damy sobie minus sto sześćdziesiąt oraz osiemdziesiąt, to będzie pozycja mojego drzewa. Teraz skopiuję to, czyli złapię, słuchajcie, złapię za ten mój skrypt i przesunę na drzewo środkowe i przesunę na drzewo prawe. Dobra, na środkowym minus osiemdziesiąt zostaje, bo to jest góra-dół, natomiast pozycja prawo-lewo dam na zero. Tak? Patrzymy, czy dobra. Teraz widzicie, drzewo prawe mi zniknęło, tak naprawdę nie zniknęło, tylko się ustawiło w tym samym miejscu co lewe, bo tu teraz też musimy wprowadzić drobną poprawkę, a mianowicie tutaj zamiast minus sto sześćdziesiąt dam sto sześćdziesiąt, tak? Czyli to jest minus sto sześćdziesiąt, zero, sto sześćdziesiąt. Do układów współrzędnych jeszcze kiedyś wrócimy. Dobra, możemy też ustawić naszą małpę na jakiejś pozycji startowej, czyli wracam się do mojego monkey i chcę, żeby ona stała, no powiedzmy, że może stać tu, gdzie stoi, czyli dołączam do mojego programu, idź do, o, dobra, jeden na x minus sto dwadzieścia trzy, dobra, dajmy zero, żeby już było tak, o, dobra, i pozycja startowa ustawiona. Teraz słuchajcie, teraz zaprojektujemy nasz program tak, żeby można było strzałkami w lewo i w prawo przemieszczać się naszą małpą po scenie. To jest generalnie dość proste. Musimy przejść do zdarzenia i tutaj mamy coś takiego, kiedy klawisz spacja wciśnięty, tak? Zmienimy sobie ten klawisz spacja na strzałka w prawo i dajmy sobie przesuń o dziesięć, tak? Czyli jeżeli nacisnę klawisz spacja, to chcę, żeby, żeby mój, moja małpka posuwała się w prawo. Dobra, wszystko gra. Dobra, dochodzę do prawej krawędzi ekranu i chciałbym tutaj spowodować coś takiego, że jeżeli dojdę do brzegu, to żeby nie wychodził z ekran, tylko się odbijał od tego brzegu. Mam taki klocek, jeśli na brzegu to odbij. Jeszcze raz odpalam, moja małpa jest na środku, dochodzi do boku. O, patrzcie się, co się dziwnego dzieje.
Ponieważ ja cały czas trzymam strzałkę w prawo, żebyśmy mieli jasność. Tyle tylko, że w momencie, gdy odbija, to nam się jakby obracała ta małpka, tak? Widzicie coś takiego jak tutaj kierunek, tak? No i mimo, że trzyma strzałkę w prawo, no to ona dla niej wtedy w prawo jest na odwrót, więc żeby nie było takiego efektu, to ustawię sobie po pierwsze kierunek, to znaczy dla strzałki w prawo zawsze ten kierunek ma być w prawo, tak? Gdzieś taki, taki klocek jak ustaw kierunek. Ustaw kierunek, dobra, czyli dam go sobie też tutaj. Po każdym naciśnięciu przycisku w prawo ma być ustawiony kierunek na prawo, czyli to tutaj gra. Dobra, o, dobra, czyli mi się przestawił, ale już nie idzie w lewo. Natomiast, żeby się nie przestawiał, żeby się nie obracał głową w dół, to jeszcze dam sobie coś takiego jak ustal styl obrotu lewo-prawo. Cyk. Dobra. O, dobra, czyli teraz mi się tutaj klinuje. Chcę to samo osiągnąć dla, dla kierunku w lewo, tak? No to po prostu prawy przycisk, duplikuj i zmieniamy sobie kierunek na lewo, znaczy strzałkę na lewo, kierunek też na lewo, czyli w tym wypadku będzie to minus dziewięćdziesiąt i styl obrotu w lewo, prawo, dobra, lewo, prawo, lewo, prawo. Jak widzicie, tylko ogon się zmienia, <laughs> tak? E, czekajcie, jakbyśmy zakliknęli jeszcze na kostiumy tej małpki, czy ona ma jakieś kostiumy, które mogłyby em, symulować e, ruch? No nie, ma tu tylko takie miny, zmieniaj ręce, dobra. E, to zostawimy ten skrypt tak jak jest. Dobra, czyli ruch już mamy. Dobra, słuchajcie, ponieważ w tych dwóch skryptach strzałek już nic więcej nie będziemy robić, to w zasadzie powinniśmy te skrypty zakończyć, czyli w zdarzenia mamy, w zdarzenia nie, w kontrolach mamy coś takiego jak zatrzymaj wszystko, ale zatrzymaj wszystko to blokuje cały program, więc damy zatrzymaj ten skrypt, czyli ten konkretny skrypt chcemy sobie zatrzymać, to znaczy po jednokrotnym naciśnięciu, o, widzicie? Oczywiście jak trzymam, to ten skrypt mi się powtarza w kółko, bo w kółko go wywołuje, tak? Ale to jednokrotne wywołanie się kończy po jednokrotnym naciśnięciu. Dobra, słuchajcie, więc to już mamy, czyli teraz przesuwanie po ekranie mamy, styl, mamy tutaj kierunek obrotu ustawiony, tak? Mamy styl lewo-prawo, żeby nam nie chodził głową w dół. No i co teraz? I teraz chcemy jeszcze na naszych drzewach zawiesić banany, więc dodamy sobie kolejnego duszka i szukamy, a nawet mamy bananas, tak? I chcemy, żeby te banany wisiały sobie tutaj. Możemy je też trochę zmniejszyć, bo chyba są za duże. siedemdziesiąt. Ok, i wiszą sobie na tym drzewie. Żeby mieć pewność, że tu będą wisieć, to nazwiemy je banana, banany lewe, tak? I ustalimy im położenie tak, jak właśnie w tej chwili mają, czyli przejdziemy sobie do mm, zdarzenia, kiedy kliknięto zielona flaga, do ruch i obecną pozycję, tak? Czyli obecna pozycja to jest minus dwadzieścia, minus sto pięćdziesiąt dziewięć i minus dwadzieścia dwa. Ponieważ drzewo było minus sto sześćdziesiąt, to możemy też tu lekko skorygować, minus sto sześćdziesiąt. Pamiętajcie, że na tym klocku, jak ja ruszam tym moim bananem, to na tym klocku, który jest tutaj, zawsze jest aktualna pozycja danego duszka, tak? Więc jeżeli ustawimy coś myszką i chcemy, żeby to było właśnie w tym miejscu, to możemy to właśnie takim klockiem wymusić, ponieważ ja już teraz wpisałem to oczywiście nie na tym klocku, co ja tutaj sobie do skryptów dołączyłem, tylko na tym tutaj po lewej stronie w moich poleceniach. Jak kliknę zieloną flagę, to mój banan wędruje tam, gdzie trzeba. Dobra, no i chcielibyśmy teraz zrobić jeszcze taki bajer, że ja mam dojść tą małpką sobie tutaj i podskoczyć, tak? Czyli podskoczyć i zabrać, e, zabrać tego banana z drzewa. No i jak to zrobimy? Słuchajcie, zrobimy sobie to na, tej, na bardzo podobnej zasadzie jak ruch lewo-prawo, więc zduplikujemy sobie to jeszcze raz. Dobra. I teraz słuchajcie, zamiast strzałka w lewo, to damy strzałka w górę. Tu możemy zostawić i teraz przesunięcie. Przesunięcie musi być większe, bo chcę, żeby przy jednokrotnej, jednokrotnym podskoku on mi podniósł się do góry, a potem opadł, nie? No bo działa grawitacja, małpka skacze, ale nie będzie się tam utrzymywać wiecznie w powietrzu, tylko, tylko opadnie, tak? Więc słuchajcie, styl obrotu tu mi nie będzie potrzebny, bo to jest, nie dotyczy kierunku lewo-prawo, tylko raczej góra-dół. Czyli chcę, żeby się podskoczył o, ustawię sobie kierunek najpierw oczywiście, czyli kierunek ma być do góry, potem ma mi podskoczyć powiedzmy na pięćdziesiąt na początek, jeśli na brzegu to odbij jest niepotrzebne. Dobra, potem zrobimy taki, taki moment zawieszenia, czyli chcemy, żeby po tym podskoku chwilę był w powietrzu. O, czekajcie, niepotrzebnie mi się to złączyło tutaj. Sekunda, sekunda za dużo, zero przecinek pięć, pół sekundy, tak? A potem się wrócił, tak? Czyli opadł w kierunku przeciwnym. Jeżeli do góry będzie pięćdziesiąt, no to teraz moglibyśmy albo kierunek w dół ustawić i znowu dać pięćdziesiąt, albo prościej moglibyśmy, ponieważ kierunek jest do góry, to dać minus pięćdziesiąt i wtedy będzie w przeciwnym, w przeciwnym kierunku niż jest ustawiony kierunek, tak? Czyli do dołu będzie. No i zobaczmy, czy to działa. Czyli po naciśnięciu strzałki w górę małpka podskakuje, chwilę wisi i spada, tak? Dobra, czy wyskakuje wystarczająco dużo, żeby dotknąć banana? No prawie, ale ja bym jeszcze tutaj może dziesięć dał więcej, sześćdziesiąt i tutaj minus sześćdziesiąt. Dobra.
Cyk, cyk. No dobra, ale jak małpka złapie banana, to ten banan powinien zniknąć, nie? No to przechodzimy do banana i yy, musimy zaprojektować taką akcję, że jeżeli małpa dotyka banana, to banan znika. Albo yy, z pozycji banana to będzie inaczej. Jeżeli banan, bo programujemy banana, tak? Kliknęliśmy sobie banana. Jeżeli banan <laughs> dotyka małpki, to banan znika, tak? Czyli tak to zaprojektujemy. Dajemy sobie, dajemy sobie, słuchajcie, taki zieloną flagę oczywiście. Potem musimy zaprojektować, zaprojektować coś takiego, jeżeli, jeżeli, tak, to już to jest tak zwana instrukcja warunkowa, jeżeli zaistnieje jakiś warunek, a ten warunek weźmiemy sobie z czujniki i w czujnikach mamy dotyka wskaźnik myszy. Oczywiście nie będzie chodzić tu o wskaźnik myszy, a będzie chodzić o innego duszka, czyli jeżeli banan dotyka ma małpy, tak, bo programujemy banana, to wtedy co? No to wtedy musimy naszego banana ukryć, musi zniknąć, tak? Dobra, ale to jeszcze nie zadziała dobrze. Słuchajcie, bo w tym momencie ten mój skrypt odpala się, czekajcie, zaraz zresztą zobaczymy, ale chyba nie zadziała. O, dlaczego nie zadziała? Ponieważ on się odpala jednorazowo, słuchajcie, jednorazowo po kliknięciu zielonej flagi. Czyli klikam zielona flaga i jeżeli w tym momencie nasza małpka dotykałaby banana, to banan by zniknął. Ale ona w tym momencie nie dotyka, bo jest całkiem w innym miejscu, więc ja to muszę sprawdzać ciągle, czyli w Scratchu zawsze, tak? Czyli muszę zawsze sprawdzać przez cały czas trwania programu, czy czasem w tym akurat momencie moja, mój banan nie dotyka małpki, bo tak to jest zaprogramowane, tak? Dobra, czyli odpalamy jeszcze raz. Skaczę, pyk. Elegancko, banan zniknął. Tylko teraz mam problem, słuchajcie, odpalam grę jeszcze od nowa zieloną flagą i nie mam banana. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ w Scratchu jest to tak zaprogramowane, że jeżeli raz coś ukryłem, to potem to jest ukryte, tak? Więc ja to muszę pokazać. A kiedy to muszę pokazać? No zawsze wtedy, kiedy odpalę program, tak? Czyli najpierw ustawię tego banana w odpowiedniej pozycji, a potem go pokażę. I w tym momencie cyk, dobra, elegancko. Dobra, no oczywiście tych bananów potrzebowalibyśmy więcej, tak? Czyli na każde drzewo z osobna. No więc sprawa jest dość prosta. Damy sobie duplikuj. Nazwiemy sobie to banan środek. Dobra. Ustawimy ten banan mniej więcej na środku. Możemy w grupie ruch Sprawdzić, jaka to jest pozycja jeden dwadzieścia, tak? Ale ponieważ tutaj mieliśmy o, sto sześćdziesiąt minus dwadzieścia dwa, to zostawmy tą samą wysokość, bo słuchajcie, duplikując jakiegoś duszka, w którym były skrypty, te skrypty też się duplikują, więc w tym moim nowym bananie środkowym mam wszystkie te skrypty już zduplikowane. Nie muszę ich robić od nowa, tak? Ale muszę no trochę zmienić, ponieważ gdybym tutaj zaczął, o, widzicie? No to ten banan ustawił mi się dokładnie w tym samym miejscu, gdzie banan lewy, więc zmienię tą współrzędną, ponieważ drzewo było miało współrzędność zero, no to tu też ustawię zero, tak? Cyk. No i elegancko. I teraz jest na środkowym drzewie i teraz mogę z tego drzewa ten banan ściągnąć, tak? I z tego też. Dobra, to potrzebuję jeszcze na prawe drzewo, więc daję prawy przycisk, duplikuj. Zmieniam nazwę na prawe, żeby mi się nie myliło. Dobra. A w skryptach zmieniam to zero. Drzewo miało w tym miejscu pozycję sto sześćdziesiąt, no to prawy banan niech też będzie miał sto sześćdziesiąt. Dobra. Cyk. No i już mam trzy banany. Ściągam to. Ściągam to. O, czekajcie, mi nie spadł. Aha, bo wcisnąłem drugi raz przycisk. O, widzicie? No, czyli już mamy jakiś bug w naszym programie. Mm, dobra. Cyk. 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 O, tutaj się nie baguje. Tam się bagował. O, a może to jakieś chwilowe zacięcie było. Dobra, yy, czyli działa. Czyli moja małpka ściąga z drzewa banany. Wszystko działa, sterujemy przy pomocy strzałek. Prawo, lewo yy, się poruszamy, do góry wyskakujemy. Dobra, elegancko wszystko działa. Yy, dobra, w podręczniku jest jeszcze jeden bajer, a mianowicie coś takiego, że małpka jakby robi takie salto, nie? Więc też to sobie zaprogramujemy, czyli przechodzimy do małpki i teraz na wciśnięcie kanału przycisku O, wybieramy sobie z literek O, będziemy chcieli zrobić, będziemy chcieli zrobić obrót dookoła własnej osi, tak? Jak się robi obrót dookoła własnej osi? No jest to obrót o trzysta sześćdziesiąt stopni, tak? Czyli moglibyśmy trzysta sześćdziesiąt, tak? Pyk. Niemniej jednak to jeszcze nie będzie działało, a w zasadzie będzie działało, tylko my nie będziemy widzieć, że to się dzieje, ponieważ no, będzie się to działo na tyle szybko, że my tego nie zaobserwujemy, więc chcielibyśmy podzielić to na kilka mniejszych etapów, tak? Czyli żeby to nie było jednorazowo trzysta sześćdziesiąt stopni, tylko żeby to było na przykład dziesięć razy dziesięć razy po trzydzieści sześć stopni, tak? Co też nam da razem pełny obrót, ale będzie już taką czynnością, o, ale dalej nic nie widzimy, tak? Czekajcie, bo ja to nie wiem, czy dobry klawisz, o, coś się dzieje, o, bo, bo, ponieważ rusza ogonem, to przez to widzimy, że coś się dzieje, natomiast samego efektu animacyjnego nie ma, a wynika to poniekąd stąd, że ustaliliśmy styl obrotów na lewo-prawo, tak? Czyli małpa nie może zrobić obrotu pełnego, ponieważ porusza się tylko lewo-prawo. Zrobiliśmy to specjalnie, żeby, żeby nam nie chodziła do, głową w dół, ale przy salcie mogłaby tę chwilę być głową w dół, tak? No więc co zrobić, żeby to tutaj taki efekt zaobserwować? A mianowicie najpierw sobie ustalimy styl obrotu. Po naciśnięciu tego klawisza zmienimy ten styl obrotu na dookoła, tak? Ale żeby potem znowu nie chodziła nam głową w dół, no to ustalimy sobie tutaj lewo-prawo, tak? Czyli tutaj wrócimy do lewo-prawo, czyli po naciśnięciu klawisza dookoła wykona obrót, a następnie, a następnie słuchajcie, yy, wróci do poprzednich ustawień. O, widzicie? No i elegancko, nasza małpa potrafi zrobić salto, potrafi zebrać banana i salto, i banana, i jeszcze raz salto. No dobra, słuchajcie, czyli wszystko działa. Tutaj, jeśli chodzi o wasz podręcznik, bo na chwilę do niego wrócę, mamy to wszystko dokładnie opisane, tak, to co wam przed chwilą pokazałem. Też podkreślone, że jeżeli coś ukryliśmy, to potem musimy pokazać, tak, bo inaczej, <laughs> bo inaczej to, to nie będzie po prostu widoczne. Natomiast mamy też taki, taką, taki dymek, zapamiętaj, skrypt nie powinien się kończyć blokiem, do którego można na dole dołączyć kolejny blok. W takim przypadku na końcu skryptu umieść blok zatrzymujący jego działanie. Jeśli w którymś ze skryptów projektu określisz ukrycie duszka, pamiętaj o tym, aby zaprogramować pojawienie się przy kolejnym uruchomieniu programu. Czyli o tym już mówiliśmy, natomiast jeśli chodzi o to zamykanie, no to jak widzicie tutaj mówiłem wam, żeby zamykać, pozamykaliśmy, ale nie wszędzie jest jeszcze zamknięte, czyli na przykład moglibyśmy sobie zamknąć jeszcze ten skrypt. Moglibyśmy pozamykać skrypty w drzewach, tak? Tylko oczywiście klockiem zatrzymaj ten skrypt, a nie zatrzymaj wszystko. Dobra. Ten skrypt, zatrzymaj ten skrypt. No i tak samo moglibyśmy to zrobić w bananach. E, oczywiście tylko i wyłącznie w tym skrypcie, ponieważ tutaj widzicie, że nie ma, nie ma możliwości dołączenia już nic z dołu, tak? Ponieważ tutaj mamy pętlę, która trwa zawsze i teraz popatrzcie, się klikam, e, czekajcie, oczywiście tutaj ten skrypt, nie wszystko. Klikam zielona flaga i on mi się tak podświetlił na żółto, czyli on cały czas, cały czas Przez cały czas trwania programu jest w gotowości, czyli gdy otrzyma odpowiednie zdarzenie, tak, czyli gdy małpa dotknie banana, skrypt zadziała. Tak? I on przerywa swoje działanie dopiero w momencie zatrzymania, więc tutaj nie można dołączyć już takiego klocku zatrzymaj ten skrypt. Natomiast wszędzie indziej, gdzie jest taka wypustka na dole, no to można ten skrypt domknąć. Pyk. Dobra. Słuchajcie, mówię można, bo będę to podkreślał bardzo mocno. Oczywiście jest to dobrą praktyką. Są języki programowania, gdzie bez domykania skryptów skrypty by nie działały, by wyskakiwał błąd. Scratch nie jest takim językiem. To znaczy, jeżeli nie dołączymy, czyli jeżeli na przykład w tym miejscu nie będzie tego czegoś i tak się będzie kończyć, to zadziała. Natomiast robimy to, ponieważ uczymy się dobrych praktyk. Kiedyś jak przejdziemy do języków tekstowych, być może będzie konieczność kończenia skryptów i wtedy, gdy zabraknie takiego elementu kończącego skrypt, skrypt po prostu program nam nie zadziała. Dobra, słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Myślę, że spokojnie poradzicie sobie, żeby tą grę zrobić samemu w oparciu o ten film i podręcznik. No i już niedługo przejdziemy do jakichś kolejnych filmów poświęconych informatyce w szkole podstawowej. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.